Dlaczego ja, ja muszę codziennie <laughs> się zmagać? Ja na przykład dzisiaj, teraz już miałem, miałem reżyserię tego spotkania, że kto tu przyjdzie, no bo kumpel powiedział, że, że się świetnie czuje, nie ma zamiaru tu przychodzić, ale mówię, ja, ja muszę przyjść, bo, bo u mnie jest tak, że ja może dzisiaj bym przetrzymał, nie? Ale jutro już na przykład mam, bym miał coś takiego, że wiedziałem, że czegoś nie zrobiłem. I ja mam tak, że jak już się rano nie pomodlę, to już, już coś, czegoś nie zrobiłem. Jak nie wykonam tego minimum jednego telefonu <clears throat> do jakiegoś przyjaciela, no to czegoś nie zrobiłem. Teraz ostatnio mnie złapało, ponieważ budzę się trzecia, czwarta w nocy i zastanawiam się, ile jeszcze pożyję. Czy to ma w ogóle jakiś sens. Słuchajcie, czytam i jedną z tych czterdziestu dwóch opowieści, one są rewelacyjne i ja po tym zasypiam. Bez żadnej melatoniny, bez żadnych tych. Wypalę fajkę, napiję się kawy z mlekiem i tam z sokiem i, i idę spać dalej. Dzisiaj się budziłem o jedenastej. Natomiast to, co tutaj przyjaciel mój, podróżnik, towarzysz wielu wypraw <laughs> mówił, no jest mi bardzo bliskie, ponieważ ja jestem też w tym wieku. Co prawda jeszcze emerytury nie mam, ale yy, mam coś takiego, yy, że mnie właśnie korci. Tylko mnie już korci nawet śmierć. Myślę sobie, no i, no i dlaczego właśnie pomimo tego, że jest coś fajnego, jest spokój. Ja dzisiaj miałem cudowny dzień. Nie, nie, nie musiałem specjalnie nigdzie iść. I, a wczoraj miałem takie trzy spotkania bardzo ważne. W końcu wyszły cztery. I ja byłem już przytłoczony tym, że aż tyle tego, nie? I to, i to, i doceniam te momenty, kiedy właśnie mogę, mogę nic nie robić. Nie? Ale u mnie to jest tak, że ja w tym kartonie po marmoladzie miałem kiedyś butelkę wódki i ona mi dawała i duchowość, i Boga, i rozrywkę, i poczucie przynależności, i mądrość, i tak dalej, i tak dalej. Ale później Co mi zabierała. Najgorsze to były te sny na kacu. No, tragedia po prostu. Jak się nie uwaliłem, to ja po prostu nie mogłem zasnąć. I ta noc była straszna. Te poty, to, to wszystko, te, te sny, jakieś potwory i tak dalej. No to, to jest koszmar. No zresztą parę razy no, wyskoczyłem z domu <laughs> w takim szale. I powiem wam, że <clears throat> zobaczyłem, że na miejsce tej butelki muszę coś wstawić. Ja wstawiłem działanie. Nie mam tego, co mówią moi przyjaciele, e, chłopaki z Akron i z Nowego Jorku, nie? Że przemianę ducha, zainteresowanie bliźnim, miłość do drugiego człowieka, żeby stać się takim aniołem. Ja, jak z, z, próbowałem zadośćuczynić swoim tam bliskim, to wyobrażam sobie, że oni, tak jak ja bym tu wszedł z lwem i bym wam powiedział wszystkim, słuchajcie, on jest na programie, siedźcie sobie spokojnie, on wam się nie uwierzy nikt. Nie chcą mi wierzyć, że ja się zmieniłem, moi bliscy, ani ci, którzy, których skrzywdziłem. Ale ja to rozumiem, bo ja bym też nie uwierzył, nie? Jakbym zobaczył tu lwa, że wchodzi, ktoś mi mówi, on jest na programie, jego możesz się nie bać. Nie? Niech se będzie, ale trzymaj go ode mnie z daleka. Dlatego dzisiaj y, robię bardzo dużo, żeby jednak utrzymać się w tej trzeźwości, ponieważ gdy się napiję, to mam tysiąc procent jedną pewność, że od razu jest gorzej. I to nie to, że dzisiaj jest gorzej, tylko tak, dzisiaj jest gorzej, jutro będzie gorzej, a pojutrze będzie jeszcze gorzej. Mam, mam, mam kompletny zjazd z, w dół, przerobiony i doświadczony. Dzielę się tutaj swoim doświadczeniem.